Halo, halo, cześć siemanko, z tej strony JassGos, witam was w kolejnym odcinku z gry Sonic Frontiers. Lecimy z tematem, ale zanim polecimy, podnieśmy sobie jakąś umiejętność. Dlaczego by nie? Czekajcie, bo mi gdzieś tu kabel przeszkadza od mikrofonu. Bo niestety nie mam na statywie, jako na ramieniu, tylko właśnie mam na statywie, tak jakby, także no. <laughs> Dobra, co tu mamy? Obrotowe cięcie. Wciśnij spację w trakcie combo. No tego combo za często nie robimy. Aha. O kurde. Dobra. Chyba będziemy z tego korzystać. <laughs> Dobra, zobaczymy, co tam dalej jest ciekawego. To już nas nie interesuje. Jak widzicie, już coraz bliżej się, tak jakby zbliża do nas ten przeciwnik, ale zanim gdzieś tam dalej polecimy, sprawdźmy, co tu mamy. Możemy spróbować zrobić teraz tą próbę cyberprzestrzeni oraz będziemy sobie tu dalej odblokowywać mapę. Tu też na pewno jakoś się będziemy mogli dostać, ale to jest za jakiś czas. I tu też jest przeciwnik. Dobra, zrobimy tak. Lecimy najpierw tu odkryć, zobaczyć, co tu jest. Pozbieramy po drodze jakieś klucze i będziemy się powoli wracać tu, gdzie zaczęliśmy, żeby to tu poodblokowywać. Także lecimy. Czy chyba tutaj byliśmy? Czy mi się wydaje? Chyba mi się wydaje. Aj, minąłem się. Chciałem tak ładnie oszukać. Dobra, no i oszukałem sam siebie. Czekajcie, czy ja dobrze biegnę? Oho. O nie. Dobra, to jest zły pomysł. Dobra. What the fuck? Patrzcie to, a ja nawet nie wiem, jak to robię. O! Nie, nie zamierzam się nawet denerwować, szczerze wam powiem. I my go z tyłu. Uciekniemy. Haha. Myślałem, że się dam jakoś w taki głupi sposób nabrać. Dobra, jak nie chcesz taki, to tak go pokonamy. Super, ej, cieszę się. Dobra, co tu mamy? A, ja wiem, to będzie jakiś ten, żeby wyskoczyć. No właśnie. Dobra, no lecimy. Tak troszeczkę oszukany sposób, ale... Co tu mamy ten? Bo ja nie przeczytałem. Że do końca tego chyba mamy zrobić ileś tam obrażeń.
Fail? Nie, udało się, super. No i dobra, mamy odblokowane. I zaczynają się nam już pokazywać nasze ślizgawki. Nazwijmy to ślizgawkami. Także to mnie akurat cieszy. Super, kolejne koko. Jestem ciekaw tych opowieści, szczerze wam mówię, jakie teraz tutaj na nas czekają w tym tak jakby w tej próbie, może próbie nie, przy naszym, no, przyjacielu. No i jesteśmy tutaj, gdzie chciałem akurat wylądować. Dobra, lecimy, próbujmy. Mamy w końcu te zębatki, wykorzystajmy je. Ja jestem ciekaw tego. Dobra. O, głowa Sonika dalej boli. A, to chyba migrena. Czy będzie jakieś tabletki? Dobra, ja wam to pominę. Bo to raczej chyba nic nie powinno być ciekawego. Combo. Aha, czyli najpierw spację. Spacja i szybko ten. Albo przytrzymać. A patrzcie, ile combo <laughs> nawaliliśmy. Dobra. <laughs> Chyba ogarnąłem. A to będzie mega mocne. Przecież te wszyscy przeciwnicy to będą tacy łatwiutcy. O, taka mapka jak była w poprzednim tym. O. Czekajcie, bo ja nie wiem. Tak? Aha. Spoko. Fajnie, to się cieszę, że jest taka mapka jak Sonic. Jak w pierwszej, tak jakby przywitaniu się z Soniciem. Dobra, tak i tak. Super. Dobra. Zaskoczenia. Czy tu trzeba będzie się przedostawać po przeciwnikach? Okej. O. Dobra, teraz to ja sfailowałem. Nie wiem, dlaczego mi myszka nie zadziałała. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedziemy. Czekajcie, ja się muszę trochę oddalić od mikrofonu, bo zauważyłem też, że w poprzednim odcinku troszeczkę za głośno dla was mówiłem. No przyznam się wam szczerze, że też zmieniłem troszeczkę ustawienia tego mikrofonu. To może też to jest... O, ale patrzcie, ile tu dziesiątek jest.
Dobra. Jestem ciekaw, jakie teraz to jest czasowo to wychodzi. Okej. To mogliśmy to pominąć. Wow. Dobra, możemy tak to zrobić. O. Dobra, ej, nie jest źle. W sumie wszystkie gwiazdki zaliczyliśmy. Ciekawe, ile trzeba było tych... B, 2 minuty. Ej, co wy powiecie na to, żeby spróbować? Jeszcze raz. To jest do zrobienia przecież. Jakbym ja to z początku nie sfailował kilka razy, to by mi się to na spokojnie udało. Tylko to trzeba wszystko zrobić tak, żeby właśnie nie failować. No biegnij, Sonic! Dobra, no i widzicie, to jest to, co mówiłem. O kurde. Wiecie co? Powtórzymy raz. Ja spróbuję co troszeczkę innego sterowania. Na zasadzie QE, żeby nie... O właśnie, nie sfailować tego. Okej. A górą będzie najlepiej. Wow. Nie wiem, czy widzieliście, jak go szybko w lewą i w prawą stronę ścięło. Sonika. Dobra. A tutaj nie ma nic do failowania aktualnie. No i co, teraz na sprincie, nieważne gdzie, nieważne jak. Dobra. Lecimy. Dobra, tu nie jest potrzebnie troszeczkę. Ej, no damy radę. Ja jestem dobrej myśli, nie? Dobra, no jak jeszcze tak z 5 razy by skoczył, to na pewno byśmy nie dali rady. Fajnie, że to jakieś takie to po sobie w jakiś sposób da się po prostu poomijać. Te niektóre do góry. Uff. Wydaje mi się, że już powoli biegniemy do końca. Może być na ślizgawce. Tak, czy nie? Nie, patrzcie, ale fail. Ale mamy chyba tyle czasu, żeby to jeszcze raz powtórzyć. Zobaczymy. 20 sekund. Dawaj, Sonic, dawaj, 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 dawaj.
Nie, co się stało? Dlaczego? No patrzcie to, ale przypał. A ja nie chcę wam przedłużać tego odcinka. Już jest 9 tych. Dlaczego mi teraz nagle Sonic, nie wiem, wariuje? <laughs> Ale jestem pozytywnie nastawiony, także spokojnie. Dobra. Dobra, tu myśmy już troszeczkę czasu zgubili, bo mi Sonic jakoś nie ogarnia tego sterowania, jak o co tak naprawdę chodzi. Aha, nie szkodzi, mamy czas. Właśnie jak tutaj na zakrętach miałbym nim sterować jakoś ładnie. Dobra. Tak ładnie. Prościej tak jakby. Dobra, let's go, lecimy. O, właśnie tutaj jak ten. Tutaj, okej. Cały czas tu musimy biec teraz na pędzie. Tak, tak, tak. Okej. Nie wiem, czy tu mam coś naciskać, czy to tak samo z automatu. Kurde, no, nieciekawie się zapowiada. 20 sekund, chociaż w sumie wydaje mi się, że jesteśmy już przy końcówce. To jest. No i proszę, da radę? Ja nie ogarniam czasami te niektóre próby, dlaczego one są takie ciężkie. Tak jak na przykład ta. I tu jest 2 minuty, gdzie mogło być spokojnie, nie wiem, minuta 40. Spacja, żeby opuścić. A niektóre są takie, że nie wiem, dają 55 sekund i są naprawdę trudne. Dobra, udało się. Mogę sobie te dwa haczyki zrobić, czyli odblokowaliśmy mapę i zrobiliśmy cyberprzestrzeń. Fajnie, pomijam to wszystko jakby coś. Proszę, pierwszy szmaragd odblokowaliśmy. Możemy sobie po niego podskoczyć. Ciekawe gdzie jest, tak z czystej ciekawości. Widzę, gdzie jest, dobra. Ale ja się teraz tam nie zamierzam wybierać, bo mam... Kontynuujemy mój plan i przedostajemy się tutaj, a tu jest taki ciekawszy, mi się wydaje, boss. Okej. Do góry. O kurde. Dobra, no też ciekawie. Nie da się powiedzieć, że nie. Biegnijmy tutaj.
No ja wiem, co to jest za... Jako wiem. Widzieliśmy go przecież już w tym poprzednim odcinku. Ale nie wiem, jak się z nim walczy. O kurde. On człapie w moją stronę. Skromną. Okej. Pamiątki po tym. Dobra, no lecimy. Nie ma się co z nim Spider przejmować. Spróbujemy. I ja pierniczę, ale się wystraszyłem, że on na dzień dobry zaraz mnie będzie jakoś atakował. Okej. Może tak? Okej. Czyli teraz tą nogę. Dobra. Czy on się tak naprawdę teraz wbił? Dobra. I szybko tą. Kurde. On się tak jakby też teraz wbił. O, o. Czy muszę tędy biegać? O, o. Holy shit. To są pewnie jakieś lasery, które trzeba omijać. O kurde. Nie wziąłem tego, ale to by trzeba było wziąć wszystkie. Jeszcze raz? O co tu chodzi? Czy ja muszę wszystkie zebrać? Przecież ja nie dam rady wszystkich. Jest w ogóle, no, walką zainteresowany.
Dobra. Pokonujemy go w jakiś dziwny sposób. Co się nagle stało? Przecież wywalił nas do góry, potem znowu do dołu. What the fuck? O co tu chodzi teraz? Nie ogarnąłem tego, wybaczcie, ale jest to jakiś taki... Nie mówię, jest ciekawy przeciwnik, ale taki kurde dziwny. To jest słodziak, widzę cię. Spadniesz, ty mało weszło. Dobra. No i co? Naszym kolejnym planem jest, jako moim, dostać się na tamtą wyspę i odblokować ją. Także to jest mój kolejny plan, ale po drodze słodziaki. O, zaraz za nim słodziaki. Jako lecimy na tyrolce. Tyrolce, to nie jest w sumie tyrolka. JassGos, ogarnij się. Upsa. O Boże. Co, wracamy? Nie chcę wracać. O, o. O, o. Dobra. Let's go, lecimy tutaj. O, tam jest jeszcze żeton. A nie widziałem go. I widziałem chyba słodziaka. Tak czy nie? Jest tu? Nie. Wydawało mi się, dobra. Dobra, lecimy teraz tu. No są, dobrze mi się wydawało, że tu gdzieś są. Dobra, szkoda, że deszcz zaczął padać. Dobra, tu. Hop, hop. Spadamy na dół. Tutaj. Tylko proszę, nie zacznijcie się obracać. Okej. Let's go. O, to jest jakiś nowy przeciwnik? Okej, ty do nas strzelasz. Ała. Co my mamy, możemy na nim polatać? O Boże. Takie łatwizna? Taka łatwizna? Naprawdę? Wiedziałem, że to będzie ten, gdzie nas będzie chciało gdzieś no, urwić za przeproszeniem. Najpierw się skupię na słodziakach. Ja tu bardziej się przyszedłem skupić. O nie, to jest Big. Co wy gadacie? Myśmy do Biga przyszli. Ja w ogóle gdzieś z drugiej strony biegam, ja miałem tam biec. Najpierw chcę odblokować część tej mapy, tak jakby, zobaczyć, co tu fajnego jest. Ale są te... Powiem wam tak, grafika tu jest naprawdę przepiękna. Co tu mamy? O, tu jest nawet nasz przyjaciel, z którym pogadamy.
Okej. Zaraz słodziaki z wami się zajmę. To jest drugi ten. I przypuszczam, że gdzieś tędy tu trzeba wejść. A nie, czekajcie, tu jest jeszcze jeden, dobra. Widzicie, to trzeba tylko i wyłącznie popatrzeć się dobrze. Może gdzieś na boku jeszcze? Jest, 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 są na boczku. Dobra, ciekawie. Ja mówię wam, ta mapa jest mega ciekawa. Jest dużo takich no ciekawych znajdźków, tak jakby. A i tędy pewnie trzeba będzie wejść. Takich innych niż na tamtej mapie, tak jakby. Dobra, już mnie to wkurzało. <laughs> Przyznam się. Dużo takich ciekawszych jest tutaj teraz momentów. No i patrzcie, mamy mapę odblokowaną. Super, cieszę się. Pewnie będzie tutaj gdzieś szybszy dostęp. Czy my będziemy w stanie tutaj uzyskać tyle kluczy? Nie, tu widzę, że są 2, 4 klucze chyba do zebrania. Także, że z tym akurat mogę powiedzieć, że jest lipa, ale na pewno się tu wrócimy. Tylko aktualnie gra mnie tu nie chce. Jako nie chce, chce, ale mi jeszcze każe pozdobywać troszkę tych przecież. Nie umiem się wysłowić, ani patrzcie. Pamiątek po Tailsie. To jest piękny dźwięk, nie? Naprawdę. Lubię ten dźwięk. Troszkę nabijamy tego. Ej, w sumie ile mamy? 20 minut, dobra. Let's go. Spotkajmy się z Bigiem. Dlaczego by nie? Pomijamy to oczywiście. Łyk kawy sobie wezmę, jak pozwolicie, podczas wczytywania.
Hey, Sonic. Welcome back.
Przyjacielu.
Would you like to try?
Jasne, że chcę iść na rybki. Na poprzedniej mapie szukałem cię wieki, a teraz nagle znajduję cię w drugim odcinku tak naprawdę. Super. Ej, a my nie możemy kupić pamiątek po tym? Czekajcie. Połowimy. Tak patrzę, 21 do 20, tak 2. Spokojnie możemy połowić.
Dobra. No tam gdzieś rzucimy. Nie wiem, czy to ma jakieś mega znaczenie. Gdzie się tak naprawdę rzuci. O, tu są dwa. Udało się, super. To będzie skrzynia. No, jak są dwa, to już wiem, że to są skrzynie. Super. Dobra, czy my możemy z tego teraz wyjść? Okej, wyszłem.
Would you like to try? I'll.
Zobacz rybopedię, wymień żetony. O. No i jest pamiątka po tym, ale ja bym chyba chciał bardziej zapiski Eggmana. I ile tych pamiątek? Aha, czyli po jednej pamiątce. Czy co? Weźmiemy ten zapiski, weźmiemy to jeszcze. No też dużo nie damy rady.
Would you like to try? Borrow a rod.
Jeszcze raz pójdziemy na rybki. Kupić tutaj u niego. Bo żeby zdobyć 40 tych, bym potrzebował mieć 80 punktów, tak jakby. Także no, byłoby ciekawie. Tu widzicie po 12. Dobrze mówię? To są dwa. Tak, chyba tyle. 80 tych punktów. Okej. Dobra. Dobra, wiecie co? Widzę 23 ten. Nie będę wam tu przedłużał. Ja sam może troszkę jeszcze połowię. W sumie. Bo jest to fajne, przyjemne. Muzyka też jest taka na chillku. O i patrz, złota skrzynka. Znaczy skrzynia ogólnie. A nie! Patrz, jakiś żółw jaszczurowaty, co jest? Patrzcie, jak na koniec, jak jeszcze ten. Dobra, ostatni raz z wami. Wychodzę stąd. Okej. Znaczy kupimy jeszcze tam co nieco. Rodzynka, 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 jakoś tak. W sumie 10. Wyjdźmy.
Would you like to try?
A nie, patrzcie, bo ja 10 kupię tak jakby teraz pamiątek. Czy bym potrzebował 200 tych punktów? To nie, to się nie opłaca. Klucze do skarbów ze szmaragdami chaosów raczej nie. Weźmiemy sobie te, żeby zwiększyć całkowicie moc i jak najbardziej chyba koko będzie spoko pozbierać. Wyprzedane, ok.
Raz, raz, dobra. I już nas na nic nie stać. Wychodzimy. Wróć na... Nie, to proszę.
Would you like to try?
Nie, no proszę.
Would you like to
To jest tak powolne działa reakcja, jeśli chodzi... Jak on jeszcze mówi, to jeszcze nie mogę sterować tak jakby. No to jest troszeczkę słabe. Ale z drugiej strony też się nie dziwię twórcom. Dobra, ej, kurde. Fajnie wyszło. Ja się cieszę mega z tego odcinka. Nie wiem dlaczego, a mi się cały czas... Uła. No, twarz śmieje. Jeszcze się wyjdzie na to, że... A to też można odblokować? O lol, nie wiedziałem. Dobra. Ej, to jestem w szoku. Jeśli tu można też coś odblokowywać, to w następnym odcinku spróbujemy to odblokować. I jeśli się uda, to jeśli skończymy, będziemy już gdzieś pod koniec, wrócimy się i zrobimy taki jeden odcinek, gdzie cały czas sobie po prostu łowię. Albo zrobię wam taki odcinek bez mojego komentarza, lekko przyspieszony. Tak na zamiast teraz oglądamy powiedzmy na 100%, to będzie tak ze 150% i będzie bez mojego komentarza, z jakąś muzyczką w tle, także. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie, by zostawić suba, łapkę w górę oraz komentarz, będzie mi naprawdę miło. Każda taka łapka i subskrypcja motywuje mnie do dalszych działań. Komentarze mile widziane. Z lewej strony wam się wyświetla poprzedni odcinek Sonica, z prawej strony jakaś inna losowa seria, chociaż zastanawiam się, czy tego po prostu nie zmienić i wam dawać tylko poprzednie odcinki. Trzymajcie się do następnego. Cześć!